Witajcie w kolejnym odcinku z Pokemon Quest. Tak jak mówiłem, dzisiaj sobie zrobimy dwa zajebiste garnki, czyli wszystko z Rainbow Meter, Golden garnki. Ran, tu ustawiam sobie złoty garnek i lecimy z tęczowymi garnkami. Start cooking. Ciekawe, ile będzie trzeba zrobić questów. osiem. No to będzie trochę długi odcinek, jak osiem questów, ale spróbujemy zrobić raz, dwa, także start cooking. Ale że jak już wstawiliśmy te dwa garnki, to wstawimy kolejne garnki, ale już zrobimy sobie je w wersji losowej. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie to, jest tu. Losowy cooking. Tam wystarczy tylko siedem misji, ale wszystko odbierzemy po misjach ośmiu. Także lecimy z tym koksem. Jak mówiłem, ja mam tu za sobą, mam teraz poza, przed sobą trudniejsze rzeczy. I wchodzimy w te trudniejsze rzeczy moją pierwszą trójką Pokemonów na levelu setnym. Jest to Golem, Alakazam i Machamp. I jest to właśnie ta kolejna wyspa, na której zmieniają się questy, czyli po prostu każdy quest jest inny, ale jest pewna powtarzalność, więc ustawienie drużyny pod typ Pokemona nie ma najmniejszego sensu. Ja je walę na auto, żeby to po prostu szybciej szło. Nie ma najmniejszego sensu tego klikania, chyba że dopiero przy kolejnych misjach, gdzie już po prostu yy, mój poziom jest taki, że jest zbliżony do tego, co spotkam i czasami warto jednak zrobić to po swojemu, inną taktykę przybrać. Tu jak widzimy całkowicie wystarczy nam opcja auto. Ja używam Alakazama z Shadow Ballem, Golema z Digiem i Machampa z Bulk Upem, czyli po prostu coś, co zwiększa i atak, i defense, i przy okazji dostają to i Golem, i Alakazam. Jak widzimy, tutaj mamy do zabicia teraz Golema, także Golem kontra Golem. Nie pamiętam, co w tym questie w tej wersji jest bossem, zaraz zobaczymy. Bossy są różne, jest na przykład quest, że bossem jest Dragonite, jest bossem w jednym questie zarówno i Kabutops, i Omanyte, dwa naraz na końcu są. Jest na przykład w jakimś questie bossem Magikarp przerośnięty. O, tutaj bossem jest Hitmonlee i Hitmonchan, także dla mnie w tej chwili to jest pierd. Nic trudnego. Yy, dlaczego dostaję tak dużo tych różnych przypraw, że ja to nazywam przyprawy z gry? A dlatego, że mam po prostu pewne itemy, które po prostu zwiększają drop razy półtora albo razy dwa z questów. Jest to naprawdę mega przydatne, zwłaszcza że yy, złoty garnek potrzebuje aż stu sztuk, czyli dwadzieścia każdego, jeżeli sobie bierzemy inne, a to jednak jest bardzo, bardzo dużo.
Na przykład za ten quest dostałem wszystkiego o czterdzieści jeden i dwa kamienie. Zobaczymy, jakie kamienie. Tu widzicie moje właśnie trzy Pokemony sto na setnym levelu. Kamień spoko, ten z życiem sześćset osiemdziesiąt jeden. Te wszystkie przyprawy też spoko. Ważne, że leci ten Rainbow Meter, bo to jest mega, mega rzadkie. Ja naprawdę dużo spędziłem czasu, żeby tego uzbierać aż dwieście, czyli na dwa garnki. Lecimy z drugim questem, także jeszcze licząc ten, to musimy zrobić siedem. Trochę nam to zajmie. Teraz, o, jest inny quest. Co my tutaj mamy? Yy, do Duo i Voltorby na początek. Zobaczymy, co jest tutaj bossem, bo też nie pamiętam, tego jest za dużo. Nie zdziwiłbym się, jak bossem tu będzie albo Pokemon elektryczny, albo Pokemon latający. Tak jest najczęściej, że po prostu te Pokemony, które spotykamy, potem są jakby ich większe albo ostatnie formy bossami, albo po, <clears throat> po prostu zupełnie coś innego, bo we wcześniejszym questie były Pokemony takie jak Golem i Spółka, a na koniec nagle Hitmonlee, Hitmonchan. Tu jesteśmy już w połowie. I oczywiście na tej wyspie, tej ko-, na jej ostatniej wyspie, gdzie mamy właśnie te zmieniające się questy i naprawdę silne Pokemony. Yy, mamy też oczywiście, yy, czas, aby zrobić taki quest. Ale to nie jest nic trudnego w tym czasie się zmieścić, naprawdę. Jak spędzicie trochę czasu na wcześniejszych questach, nazbieracie sobie tych przypraw, narobicie sobie tych zup z garnków, naprawdę można mega, mega zgarnąć Pokemony i naprawdę można je mega spower-upować, zlevelować. O, tutaj bossem jest Snorlax, także łatwy i przyjemny boss. Yy, przy okazji ja mam Machampa, więc dobry damage w niego wchodzi od Machampa. Zobaczymy, jak to szybko nam pójdzie. Hity za dziewięć tysięcy, za sześć tysięcy. Shadow Ball to jest w ogóle super atak, naprawdę. Mm, nie wiem, dlaczego ten atak nie jest doceniany, bo sobie tam trochę tak googlowałem. Wiadomo, najlepszy Alakazam no to Alakazam z psychikiem, ale to ja będę robił dopiero tak drugiego Alakazama, bo temu Alakazamowi już zmieniałem dużo razy atak i mimo że weźmiesz załóżmy cztery abry na osiemdziesiątym którymś levelu, to i tak są małe szanse na nauczenie się nowego ataku. Im częściej, im więcej tych zmian, no niestety te szanse maleją. Także ja z tego Alakazama i tak jestem zadowolony, bo to jest Shadow Ball. Shadow Ball jest dobrym atakiem. Lecimy z questem numer trzy. Co teraz będzie? Naładuj się.
Tutaj, jeżeli pamiętam, yy, zaraz Tentakule i Goldiny. Tutaj będzie właśnie albo bossem Magikarp, albo bossem będzie Omanyte i Kabuto, Oma, Omastar, przepraszam, Omastar i Kabutops jednocześnie, ale to nam wyjdzie w praniu, zaraz zobaczymy. Moje Pokemony dzielnie kroczą, teraz dwa Kinglery i dwa Tentacruele. Także po prostu na pstryk, parę Shadow Balli, parę zwykłych ataków, parę digów i po prostu tego nie ma. Jak widzicie, hity po sześć kafli w górę lecą. To już są naprawdę bardzo wymaksowane poki, no bo każdy z nich, z tych moich Pokemonów ma level setny. I kamienie są też już z grubej półki powyżej sześciuset punktów, czy to życia, czy to ataku, plus dużo jest silverów i goldów, które mają dodatkowe y, atrybuty, jak na przykład odrodzenie, yy, co tam jeszcze mamy? Yy, mniejsza efektywność ataków przeciwnika, no naprawdę jest dużo tego. O, Omastar i Kabutops jednocześnie, także też nic trudnego, zaraz to zrobimy. Raz, dwa, trzy. To jest quest numer trzy.
Ja nie wiem.
Aga nie śledzi, Aga robi swoje blogerkowe sprawy. Mi się wydaje, że to jest quest numer trzy, także jesteśmy, można powiedzieć, w połowie. Musimy zrobić ich siedem. Także tego trochę leci. Ale jak mówiłem, autotryb całkowicie na to wystarcza. Potem jest, będzie trudniej, gdy te po prostu Pokemony moje, ich, że tak powiem, łączna siła będzie zbliżona do siły yy, Pokemonów z kolejnych questów. Wtedy warto naprawdę samemu to klikać, yy, używać tak zwanego scatter button, czyli że po prostu one się rozchodzą, żeby nie dostawać tych super ataków od yy, tych przeciwników. Nieważne, lecimy dalej. Widzę, że zaraz trzeba będzie baterię doładować, bo to jest ostatni, yy, ostatni pasek z baterii, ale P M ticketsów mam dużo. Ja dostaję ticketsów dziennie sto dziewięćdziesiąt za itemy, a raczej za dekoracje posiadane w swoim obozie. Plus jeszcze co jakiś czas parę ticketów wleci za zrobienie różnych questów. Oczywiście te questy nie są łatwe i te questy nie wypadają często, bo P M Ticketsy to jest towar, że tak powiem, deficytowy. Tutaj mamy P J, Kakuny. Hmm.
Tutaj chyba bossem będzie Farfetch'd, z tego co pamiętam, ale głowy nie dam sobie uciąć, bo za dużo tego jest. Zaraz to zobaczymy. Po trzeciej fali. Mm, Raticate, kurczę, to może to nie będzie Farfetch'd, może będzie to coś innego. Albo tu będzie Iwka razem z Joltkiem, Flarkiem i Wapkiem. Nie, tu jest Charizard, jeszcze w ogóle coś innego. To Charizard, <clears throat> quest z Charizardem robię w takim razie po raz drugi. Też oczywiście nie jest to nic trudnego. No i tak jak to w innych grach niestety bywa, yy, startery są jakby tylko uzupełnieniem Pokédexu, nie warto yy, z nimi się bawić w trening, w level, w, w tego, w nabijanie levela i tak dalej. No, chyba że macie Shiny Charizarda, tak jak widzieliście w poprzednim odcinku, to jest zupełnie inna bajka. Shiny Pokemony mają inną tolerancję. Aga, kot do ciebie idzie. Także mamy kolejny quest zaliczony. Drop spoko. Także lecimy dalej. Mi się wydaje, że ten i jeszcze chyba dwa. I wtedy będziemy mogli zobaczyć, co nam wyjdzie ze złotego garnka, do którego daliśmy nie najrzadszy składnik, bo rzadszy jest tylko yy, coś tam Legends, zapomniałem teraz jak to się nazywa. Potem sprawdzimy jak to się nazywa. No ale te składniki służą do tego, aby przywołać takie Pokemony jak Moltres, Zapdos, Articuno i Mewtwo. Jeszcze nigdy takiego przedmiotu nie dostałem. Wydaje mi się, że te przedmioty po prostu są do zdobycia yy, z ostatniego questa na tej właśnie tajemniczej wyspie, która po prostu za każdym razem w... za każdym razem daje ci innych przeciwników, oczywiście w systemie losowym, bo te, ci przeciwnicy się powtarzają co jakiś czas. No sami widzieliście, wiedziałem co może być następnego. Teraz na przykład nie mam pojęcia, ale tu chyba znowu Charizard, bo było Hypno, Firoły, P J. Teraz jest Alakazam i Kadabry. Więc albo Chari... Nie, tu będzie Snorlax chyba znowu. Tak mi się wydaje, że tu będzie chyba znowu Snorlax. Zresztą zaraz się okaże. Bo jeszcze tego, tego Alakazama dobić. Tam widzę Machamp u góry sam próbował, a raczej już dobił tą Kadabrę. Alakazam pada.
O, tego jeszcze nie widziałem. Tu mamy bossa Pidgeota w asyście trzech Pidgeotów. Pidgeot, Pidgeotów, nie, Pidgeot, a to są, to ten, ten jeden z tej trójki to jest Pidgeotto, czyli Pidgeottotów. Jak to odmienić za cholerę w tym momencie nie wiem, bo już mamy późną godzinę. Jakby nie patrzeć, ja w tym momencie nagrywam trzy odcinki jednocześnie, dwa razy Pokemon Quest i raz karty, ale co mądrzejsi to ogarną to po tym, że jestem tak samo ubrany i tak samo wyglądam na zmordowanego po całym dniu. Ale kiedyś trzeba nadrobić zaległości, bo już długo mówiłem, że Pokemon Quest nagram i nagrywam dwa odcinki naraz, a w międzyczasie poszły jeszcze jedne karty. Stage clear. O, i co tu nam jeszcze zostało? No, nagrody spoko, zawsze coś tam wlatuje. Ja już nie będę sobie teraz tych kamieni zmieniał. O, quest jakiegoś zrobiliśmy, teraz sobie bierzemy questa, zobaczymy jaki quest. Challenge, Flying Type Investigation, czyli po prostu ileś tam flying type'ów zabiliśmy. To, to, za to dostaliśmy pięć razy miód. A my wracamy, po prostu jedziemy z kolejnym. O, musimy jeszcze zrobić recycle stone'ów, bo nie ma miejsca, więc nie mogę kolejnych questów podejmować. Więc szybko dajemy na te, że tak powiem, najsłabsze jakie mamy. Recycle. Można tylko res-, y, tego recyklować po dziewięć, także cyk. I od razu jeszcze tutaj parę, żeby było miejsce na kolejne questy. Za oczywiście recycling dostajemy, jak widzicie, inne przedmioty, raczej jak ja to nazywam, inne przyprawy. Także można powiedzieć nic straconego, im więcej tym lepiej. My wracamy do questów. To będzie quest numer siedem, tak mi się wydaje, po nim będzie numer osiem i otworzymy sobie cztery garnki, w tym te właśnie dwa zajebiste garnki złote, gdzie włożyłem samo Rainbow Metal. Zobaczymy, co się nam przywoła. Miejmy nadzieję, że coś fajnego. Nie wiem naprawdę, czego się spodziewać. Widziałem filmiki na YouTubie, że YouTuberzy z zagranicy yy, robili takie rzeczy. Nie otwierałem tego, stwierdziłem, że ja chcę mieć niespodziankę. Na miniaturkach widziałem yy, cień Mew, ale nie wiem, czy to jest prawda. Nie chcę, nie chcę po prostu sobie psuć niespodzianki i stwierdziłem, że sam chcę zobaczyć, co z takiego tęczowego garnka, a raczej tęczowej zupy może wypaść. Zaraz to zobaczymy. Myślę, że odcinek potrwa jeszcze jakieś trzy minuty i będzie wszystko jasne, a raczej już będzie wcześniej jasne, a ja jeszcze tylko zrobię podsumowanie, coś tam jeszcze powiem i zobaczymy, co dostaniemy. Tu mamy w questie, jak widzicie, Nidokinga i Nidoqueena, czyli trzeba po prostu parę zabić, pokonać, one nie zabi- my ich nie zabijamy, one mdleją, tak, tak, tak jak to mamy w każdych Pokemonach. Chociaż jak tutaj widzicie, to one się rozpadają na kawałki, więc może w tej grze giną w końcu.
Tak. Dobra, dobra, proszę mi tego Nidokinga szybciej zabić. W ogóle gdzieś mi Machamp się zgubił, chyba że Machamp z Nidoqueenem gdzieś tam na dole walczy i tego ekran nie łapie. Nie, wave cleared. Aerodactyl, z Aerodaktylem jeszcze nie walczyłem. Aż sobie z auto przejdę na ręczne. Tylko gdzie jest mój Machamp? Gdzieś mojego Machampa musiało zbagować, bo w ogóle go tutaj nie ma, także mam dwa Pokemony w tej chwili do, do dyspozycji. Nie jest to pierwszy raz, kiedy mam coś takiego jak Machamp zbagowany i po prostu on gdzieś tam na mapie w tyle został i ja go nie mogę niestety użyć. Nie wiem dlaczego, nie wiem, od czego to jest zależne, dlaczego tak się dzieje. Widocznie po prostu zwykły błąd gry. Ten Aerodactyl gdzieś mi tam ucieka. Tu jeszcze zdążyłem. A, dobra, Aerodactyl już padł. Ja już go tłukłem sam, nie na auto. Widzę, że dostałem znowu tęczowe Rainbow Metery, także bardzo spoko. Uzupełniają się, bo to jednak jest bardzo rzadki składnik. I długo mi zajęło, żeby uzbierać tego aż sztuk dwieście, aby zrobić dwa złote garnki. Także widzę, jeden garnek jest gotowy. Więc albo po prostu jeden garnek był na sześć, a, je, a reszta była na siedem i osiem. Teraz już nie pamiętam. Zobaczymy po tym questie, co będzie. A jeżeli chodzi o <clears throat> trening Pokemonów. Trening Pokemonów polega na tym, że najlepiej poświęcić ten sam, ten sam typ dla tego samego typu.
Stój. Trzy, dwa, jeden.
Także tu się ciągle nagrywało, na chwilę coś, aparat się sam nam wyłączył, nieważne, trochę to się sklei inaczej. Mała różnica, nic ciekawego się nie działo na szczęście. On tak po prostu ma. Chyba w takich funkcjach tego nie zmieniliśmy. Ale to jest, mi się wydaje, albo ostatni, albo przedostatni quest. Miejmy nadzieję, że ostatni, bo w Pokemon Quest nie chcę robić za długich odcinków. Chcę pokazywać konkretnie, co się dzieje, co przechodzę, co przywołuję. Więc mogłem, jakby nie patrzeć, po prostu zrobić te questy i otworzyć garnki, ale z drugiej strony to by było trochę za krótkie. Znowu bossem jest Pidgeot w asyście Pidgeotto razy trzy. Tak będzie to najlepiej powiedzieć. Ale moje Pokemony wchodzą w niego jak w masło. Tu jest jeden kot. Aha, tam jest drugi. Dobra, liczba kotów w domu się zgadza, więc jest ok. Yy, już sześćdziesiąt mamy różnych itemów zdobytych, już sześćdziesiąt trzy. A jeszcze dużo wypadnie za zabicie bossa.
Także Pidgeot już jest ponad w połowie zbity, a tu myślę, że jeden atak dobry wystarczy, jakiś super efekt, znaczy super efektywny. Jeden z tych ataków ładujących się wystarczy. No właśnie, tak jak myślałem, tu ktoś Machamp walnął i poszedł od razu Shadow Ball od Alakazama i Pidgeot nie miał szans. Znowu Rainbow Matter, fajnie lecą teraz, bardzo się cieszę. Chcę je odzyskać w dużej liczbie i jak najszybciej, aby robić kolejne takie garnki. Znaczy zobaczymy w ogóle, czy takie garnki się opłaca robić, bo Rainbow Matter też jest składnikiem na przykład do... Tak, jeszcze jeden quest. Rainbow Matter też jest składnikiem do innych przepisów, żeby przywołać inne Pokemony. I nie robiłem tych przepisów i na inny sposób przywołałem te Pokemony. Są różne przepisy, bo można przepisy na zwykłe podzielić, dobre, bardzo dobre i specjalne, ale nie każda zupa ma aż trzy odmiany. Yy... Ale siekają, o, ale tutaj poszło, widzieliście ile damage'a, no po prostu Mortal Kombat, nie Pokemony. Lecą dalej, lecą dalej, Nidorany i Klafery. Ale ich po prostu, no jakby to powiedzieć, zaraz nie będzie, zaraz pójdzie drugi Shadow Ball, bo mam taki item, który po prostu powoduje to, iż atak jest używany podwójnie, ale kurczę, przed chwilą zauważyłem, że mi Machampa sieknęli. No trudno, Machamp dostał trochę hitów, ale nic się nie stało, Machamp zaraz do gry wróci. Te dwa poksy i tak nie padną, bo mamy znowu Nidokinga i Nidoqueena, a po prostu Golem ma i defa, i H P, i nic mu się nie stanie. Machamp wrócił od razu z prostej wali. Więc jeszcze chwila, jeszcze trochę. Nidoqueena nie ma. Raz, dwa, trzy, znika Nidoking. W tym momencie właśnie. No ale nie, zaraz moment, to nie był boss. Co ja tutaj zrobiłem? Bossem jest znowu Aerodactyl. Jak Aerodactyla ani razu jeszcze nie widziałem, tak zobaczcie na jednym odcinku Aerodactyl dwa razy. Ale to nie będzie problem, Aerodactyla już robiliśmy na dwa poksy, bo gdzieś tam Machamp się zbagował. A teraz są trzy, więc tym bardziej pójdzie szybciej i przyjemniej. Lecimy z tym koksem, leć, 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 zabijcie mi go szybko, ja chcę to otworzyć. Nie chcę po prostu przedłużać wam tego odcinka. Chcę, żeby po prostu coś tu się działo, było efektywnie i prestiżowo. Aerodactyl padł. <clears throat> Jakoś dużo teraz nie dostałem tych itemów, ale dostałem aż dwa kamienie. Zaraz zobaczymy, jakie to kamienie. Bardzo fajne ataki, atakujące, grubo powyżej sześćset. To już jest spoko naprawdę. I czy to jest to? Czy to jest to, że tak, mogę wszystkie garnki otworzyć, także wracamy do bazy i zobaczymy, co mamy. Ale oczywiście Najpierw otworzymy garnek za sześć questów, czyli po prostu można powiedzieć trochę słabszy przepis. Radish Pokemon. Radish Pokemon to jest naprawdę miks wielu Pokemonów. Widzę, leci Doduo, to spoko, Doduo jest typem latającym, więc przyda mi się po prostu do wzmocnienia mojego Dragonite'a, który jest typem smoczo latającym. A Dragonite'a chcę też mieć na setnym levelu. Tak samo Gyarados jest w drodze na setny level, ale to może po prostu zostawimy na odcinek, czyli maksujemy Pokemon na setny level. Tu mi biegnie Tangela, tak mi się wydaje, po tym cieniu. Tak, to jest Tangela. Tangelę nie wiem, do czego wykorzystam jeszcze, trudno powiedzieć, bo to jest roślinny poks. Ja raczej roślinnego nic tutaj nie będę power-upował. Zobaczymy, co będzie z tego, bo to są już te garnki. Aerodactyl. Aerodactyl z garnka, gdzie użyliśmy tylko to tęczowe coś. Spoko, bo Aerodactyla jeszcze nie miałem w Pokédexie. Co on tu ma? Atak Fly i Sandstorm. Szkoda, że nie ma tylko tego Fly albo Sandstorma i nie ma tych trzech wolnych. Także no, raczej go nie będę power-upował. I ostatni garnek to jest ten, w którym też poszło wszystko, co jest. Wszystko, co jest po prostu tęczowe. Leci Pokemon Scyther. Także te tęczowe zupy chyba nic ciekawego nie przywołują. Po prostu inne Pokemony rzadsze trochę. I tak to według mnie wygląda. Także to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trochę walki, trochę rzadkiej, że tak powiem, zupy, bo zużyliśmy aż sto y, tęczowych przypraw. Pamiętajcie o subskrypcjach, łapkach w górę, że już otwarty jest sklep z, ze złotą maliną Ultrabolem, co by nie spierdolił. Także widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć, czołem!
Driving home from work.